Marta Manowska od lat jest prowadzącą w programie Rolnik szuka żony. Niedawno prezenterka udzieliła wywiadu, w którym opowiedziała o zmianach, które nadejdą w znanym show. Mało tego, Marta wyraziła swoje zdanie na temat udziału par jednopłciowych w show. Więcej szczegółów w artykule Rolnik szuka żony to prawdziwy hit na antenie TVP. Historie rolników i rolniczek od lat przyciągają przed ekran tłumy wiernych widzów, którzy śledzą losy swoich ulubionych bohaterów. Niedawno w internecie opublikowano informację, że po raz pierwszy w programie zobaczymy pary jednopłciowe. Marta Manowska zdradziła, co sądzi o parach jednopłciowych w Rolnik szuka żony, w rozmowie z Vivą. Marta Manowska powiedziała, co uważa o zachodzących zmianach w popularnym show. Prowadząca wyjawiła, że od samego początku trwania programu widzi szansę na to, by pojawiła się w nim para jednopłciowa, jednak wszystko zależy od widzów. Ja widzę taką szansę od początku, prezenterka powiedziała też, że jest osobą wierzącą i tolerancyjną. Marta Manowska wyjawiła, że widzowie nie powinni pochopnie oceniać przedstawianych w nim osób. Jednocześnie przekazała, że odbiorcy muszą być bardziej uważni, dlatego nie należy oceniać bohaterów tylko na podstawie M. Inaczej, social mediów. Dodatkowo, prowadząca podkreśliła, że uczestnicy programu są odważni, ponieważ nie boją się pokazywać swojego życia i za to należy ich podziwiać.